Zofia Zborowska gorzko o ojcu. Chodzi o jedną rzecz. Zofia Zborowska udzieliła szczerego wywiadu jednemu z portali. Aktorka opowiedziała o tym, jak jej ojciec Wiktor Zborowski sprawdza się w roli dziadka. Okazuje się, że mimo starań aktor nie jest bardzo obecny w życiu swojej wnuczki. Zofia Zborowska chciałaby, że jej ojciec więcej czasu spędzał z małą Nadzieją. Zofia Zborowska jest córką pary aktorskiej Wiktora Zborowskiego i Marii Winiarskiej. Aktorka przez kilka lat była związana z Radzimirem Dębskim. Relacja nie przetrwała próby czasu. Później Zborowska wzięła ślub z siatkarzem Andrzejem Wroną. Owocem ich miłości jest córka Nadzieja, która przyszła na świat dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zborowska na początku listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pochwaliła się wiadomością, że jest w drugiej ciąży. Zofia Zborowska narzeka na ojca? Chodzi o jego obecność w życiu wnuków. Aktorka w rozmowie z Plejadą wychwalała swojego ojca za wiele osiągnięć zawodowych. Jednak w kwestiach prywatnych ma do ojca jeden zarzut. Chodzi o jego obecność w życiu wnuczki. Takim internetowym. Jest fajnym dziadkiem, czułym dziadkiem. Im Nadzieja jest starsza, tym mają lepszy kontakt. Ale nie jest aż tak obecny może, jak ja bym chciała. Ale też tata ma już swoje lata, więc też mu to wybaczam, powiedziała Zofia Zborowska w rozmowie z Plejadą. Czego Zofia Zborowska nauczyła się od ojca? Jest wdzięczna za wiele rzeczy. Aktorka wielokrotnie podziwiała ojca. Okazuje się, że Wiktor Zborowski nauczył córkę wielu rzeczy. Zofia Zborowska wiele zawdzięcza ojcu. Poczucia humoru, dystansu do świata. Mówił, że jak się wspinasz po drabinie sukcesu, to żeby bardzo dobrze traktować wszystkich tych ludzi, których mijasz po drodze, bo będziesz też ich mijać, jak będziesz spadać z tej drabiny. I czego jeszcze? Oczywiście miłości do zwierząt, podkreśliła Zborowska w rozmowie z Plejadą.